Halo? Dobrze, idziemy dalej. Zobaczymy, co się stanie później. O, chyba spadliśmy z wysokości.
Isaac, what happened? Are you alright?
Why are you helping me?
If Tiedemann finds you, more people will die.
Including me.
Not if you follow my route.
I don't like this.
You don't have to like it. Just hurry before you get locked in.
O ja cię. Znam ten sprzęt. Tak, o, mój ulubiony sposób. Hakowanie w tej grze jest zabawne. Bardzo przyjemne. Szkoda tylko, że nie pozwoli mi tego zrobić samemu. O. O, tak. O, nadchodzi. Mamy to. Świetnie, mamy to. Dobrze. Coś miałeś? Kasę miałeś. Dobra, gdzie my jesteśmy i dlaczego tu nie ma wyjścia? Dobrze, to jedziemy. Pacjent 0, pacjent wszystko może. No dobra. Zaraz, to gdzie ja w końcu mam iść? A. Okej, czekamy. Jak miło, że w porównaniu do jedynki zrobili system rzucania przedmiotami z większą siłą. W poprzedniej części trzeba było niesamowicie się postarać, żebyśmy mogli czymkolwiek rzucić. Wygląda jak referendum. O ja cię, a ja broni nie mam. A nie, jednak mam. Podejść bliżej. I następny. Dziwne. W porównaniu do tych na statku wyglądają bardziej... Nie wiem, jak to powiedzieć.
Mamy to. Kasa jest. Broń jest. Tego nie podniesiemy. Ale to już podniesiemy. Świetnie, dobra. Tyle tutaj dają tych. <laughs> No, dobra, co my tu mamy? Ja w ogóle byłem tam, teraz jestem tu. Dobrze, zobaczymy, co się stanie później. Broń jest, będzie gotowa do starcia. Miejmy tylko nadzieję, że nic się złego nie stanie po drodze. Dobrze, winda. Nie, po prostu otworzę drzwi. Aha, manekin. Stoły operacyjne. I ani jednego dobrego sprzętu do walki. Co my tu mamy?
What the fuck are you doing?
Zbieram dropy, nie widzisz? No ja dropy zbieram.
I'm all alone in here. You! You! Thank God. Please come help me.
Calm down. I'll cut you out of there. Is that a tissue laser?
Tak, zobaczymy, co się teraz stanie. Prawdopodobnie nic dobrego dla tego faceta.
Oh my God!
Fuck.
What the fuck are you doing?
Shit! Help! I'm trying! Help! I'm trying! I'm trying!
O, ja cię. Rozerwało go. Mamy to. Co ja mogłem użyć po prostu pazurów, zaoszczędziłem amunicję. O, a w dwójce, żeby tak przeładować, to trzeba przytrzymywać prawy przycisk myszy.
Tak, mogliśmy go tak zostawić. Ale wtedy cały czas by się gibił i robiłby mi problem ze słuchawkami. Dobrze, co my tu mamy? Amunicja, broń, amunicja. Dobra. O, to będzie dobra broń. Co my tu mamy?
Isaac, it's Dana. You have to dismember the creatures to stop them.
I know. I've had a lot of practice.
Just try to stay in one piece.
Thanks.
Próbki krwi, czaszka, bebechy, kręgosłup. Wybielacz? No dobra, idziemy. O. Dobra, punkt zapisu. Punkty zapisu w Dead Space często się pojawiają na początkujących poziomie. Później może być gorzej. <laughs> Dobrze, co my tu mamy? O. Cut off the limbs. No, jakbym nie wiedział. O nie. Czemu mam wrażenie, że coś tu się będzie dziać? I zniszczyłem wazon. No dobrze. Zobaczmy, co my tu mamy. Szczotka. O! Szczotka to dobra broń. Ja dobrze idę? Boże. Gaśnice. Potrafią zabić. O, to wszystkie. Czy ja słyszałem szyb wentylacyjny? Ale mógłbym przysiąc, że słyszałem szyb wentylacyjny. O ja cię. No dobrze, zobaczymy, co będzie później. Powiem szczerze, te nekromorfy znacznie się różnią od tych na statku i Ishimurze. Tam po prostu miały mniej rozbudowany kręgosłup. O, mamy to.
Atak mojego nieprzyjaciela, <laughs> właściwie tych wszystkich nekromorfów, skończył się jak widać prostą objawą. Czy można to wszystko pokonać tak naprawdę strzelając im w nogi i w rękę? Najprostszy sposób. Gramy na normalu, pokazuję po prostu wam też, jak można. No cóż. Kasa, kasa, broń, amunicja, życie. Na początku dają wam dużo apteczek i amunicji, ale później to wszystko będzie maleć, maleje, maleje i w końcu trzeba będzie kupować sprzęt. Pancerze, amunicję. Co to jest? Krzesło? Dobra, co my tu mamy? Nie, nie chcę cię. O, dobra, czytamy. Dobrze, kto będzie chciał tego poczytać, to wiecie, wystarczy przepauzować. A ja ogólnie chyba rozumiem, co się tu dzieje. No dobra, wszystko rozumiem. Zobaczymy, co będzie za chwilę. Co my tu mamy? O. Wiecie, to jest gra survival horror, a w każdym survivalze co robisz? Rozglądasz się za zasobami, które mogą ci pomóc w grze. O, ja cię. Powiem tak, pod względem sterowności w jedynce, a porówności z dwójką, to tam mamy większy opór po prostu wszystkiego. Nawet szybkość ataku jest.
Isaac! Isaac, come on! Come on, they're after us!
Hey, wait, wait! Who is? Who's after us?
Czekaj, kim on jest? A da, to Strosk. Chyba ten z nagrań, dobra. Nie jestem ekspertem, ale coś mi mówi, że za chwilę będzie tu pełno od wrogów. Ale kamuflaż w automacie.
Isaac! Isaac!
Nie no.
Through here! Come on! Isaac!
Ta weź, dam radę.
No, Isaac, remember.
Przecież ta postać nie umie, kurczę, robić fikołka w tej wersji.
Patient 5, remember? Do you remember?
W sumie żadnych chyba.
Dana, your fucking route didn't work.
Pierwszych dwóch nie potrafi.
There's a security lockdown.
I told you to hurry! How'd you miss it?
Look, I don't need your help.
Fine! Let's see how long you last without it.
Zapraszamy. 1, 2, up.
Coś mi mówi, że będziemy strzelać. Mamy to. Następny. Bo słyszę, że ktoś jeszcze chodzi. Co to? Masz się z lampy. No nie. Mamy to? Amunicja. Tak naprawdę nie była potrzebna.
Dana? Dana! Okay, you're right. I do need your help. Talk to me.
Look, Isaac, we don't have to be friends. But like it or not, we're stuck together. Tideman's your enemy, not me. All right, I found you a new route.
Okej, dwa ostrza są.
Fine. So where the hell am I? How did another Necromorph outbreak get started?
You're on Titan Station orbiting Saturn. As for the outbreak... Shit! Tideman's jamming my signal!
Mogliśmy komuś wyrąbać z krzesła, ale w takim strzale to nie można nic tego kontrolować. A to to? Następny, dr Brian Alford. O! Błyskotliwe. Dobrze, mamy to. Dobrze. Każdy dźwięk w tej grze po prostu przeraża. No dobrze, co my tu mamy? Amunicja jest. Życie jest, broń jest. Szukamy tylko punktu zapisu. O! Dobrze, to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. I zapraszam do moich poprzednich filmów i tych, które mam zamiar zrobić jeszcze. Cześć!